Siemano, z tej strony Insane i...
I Retrx.
No. I to jest pierwszy odcinek... Powiedz czego?
Z kwadratowej...
YouTube.
Jeju, ty!
<laughs> Dobra, YouTube'owej masakry sezonu trzeciego.
Oj, masakra.
Drużyna Blue się poddała w drugim, więc jest trzeci. Ach, nie było odcinków, jest wstęp i tyle.
Tak mnie ciekawi, co to jest.
Tutaj powinien być crafting table, ale... Nie ma. Never mind.
Aha.
No.
Dobra, to dzisiaj pójdziemy do cave'a i potem zrobimy małą tą brzydką chatę, która tam właśnie stoi. Odwróć się i pokaż ją.
No. Moja jest ładniejsza. Czemu wszyscy koło mnie się znowu budują? Ja gdzieś postawiłem w...
Ja pierwszy budowałem!
Nieprawda.
Dobra. To ty pierwszy, ja drugi.
No właśnie. Co? No tak.
Ty.
Mniej więcej. Ha, ha, ha. Jest Sparta nawet.
No. Mogę pokazać, jak się skacze. Albo Insane pokażę.
Nie, no bo mam zbroję.
To ty, creeper.
Trzeba tutaj kogoś zaciągnąć.
Dobra.
Może Retrx, zobacz mięsko. No chodź, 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 wleź tutaj.
Nie jestem głodny.
Aś. Zaraz, o, czekaj, pan Creepa idzie. Dobra, nie chcę fuck, nie chcę przedłużać, to... Idziemy. Masz przygotowane wszystko?
Dobra, to nie będzie już turek i może zrobię. Coś tam mam przygotowane. A. Może najpierw zrobię cięcie i dojdziemy do jakiejś tam kopalni.
Dobra, tam podróż też będzie fajna może. Pokażę jeszcze co tam, jak...
Jakoś tam się muzyczkę trochę.
What the fuck, czemu ja poleciałem? Aha, bo ja miałem fly, jak na tą górę właziłem, jak spadłem. Dobra. Zapomniałem, że... Pamiętasz, jak się tam dedłem?
A no, pamiętam.
No. Nie musiałem flya włączyć, bo nie było innej metody, bo nie było wody i bla bla bla. W każdym razie jest sezon bez cheatów. To jest postanowione, kto chociaż raz użyje typu coś Nodus, Fly, czy God Mode, czy cokolwiek, to ma bana.
No.
Już właśnie Dino Portal spróbował tego i zobaczymy, jak się dalej rozwinie, co?
Papa. I papa, dobra. To może jak ty zrobisz takiego jakby na speedzie. Jak będziemy.
No tak, timelapse zrobię tutaj przez tę chwilę może. Albo nie wiem, zobaczymy.
I będziemy sobie też.
Jak będzie coś fajnego, to nie będzie timelapse. Jak będzie nuda, to...
To się przyspieszy, wyciszy się nas.
No. Dobra, to jest ocelot.
No. Czy, no.
Ej, ocelot tutaj są.
Trochę na tym texture packu dziwnie wygląda.
Aha, bo to jest coś na tym innym, dobra, sobie dam.
Zapomniałem nawet, jak się nazywa. Ale woda jest podobna taka do shaderów.
Simplex? Nie.
No simplex.
O, Simplex.
Takie liście dziwne. Ale da się przeżyć.
No, ogólnie fajny jest całkiem. Jak dzisiaj graliśmy w kopalni też.
No. Tam chyba 8 diaksów znalazłem. I ta osoba właśnie mi zabrała jeden emerald.
Cicho, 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 cicho.
Ukradł mi.
Nie, ale kto ci ukradł? Kto tutaj mógł cię ukraść?
Nikt. Nikt mnie nie okradł, nikt, już nieważne, zamknięty temat. I tak przecież nie mamy z kim handlować.
No. Właśnie, trzeba jakiegoś village'a znaleźć albo coś, cokolwiek.
Villagera.
No.
Albo wioskę po prostu.
Mhm. Albo owce. Właśnie, z owcami dynamit im sprzedać, one ci, wiesz, dadzą steka diaksów. Jest pan.
No.
O, właśnie, zobaczcie, co tutaj się działo wczoraj. No i...
Co to jest?
Skocz, zobacz, nie, tam woda jest.
Tak, już widzę to.
No i w taki sposób właśnie <clears throat> wydobywałem to... Ten piach i szkło, co ci dawałem wczoraj. <laughs>
O, dziękuję, jesteś taki fajny.
Dobra. Dobra, robimy odcinek bez spiny, co ty na to?
Nie wiem, sam. Sam sobie zrobię.
Nie, to może zaczniemy tak ze spiną taką. Witam, ja jestem Kurczę, zapomniałem. Nie, taki suchar. A, pa, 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 pa. Może ty opowiedz coś o swoim kanale, bo co ja bym cały czas gadać, jeśli no w końcu dostanę i...
O moim kanale to jest taki dziwny kanał, na którym coś się dzieje.
Bardzo rozbudowana wypowiedź.
Po prostu tak powiem, że proszę mnie subskrybować już. Do zobaczenia.
Tak, to jest taka reklama, nie? Ej, Insane, mogę z tobą coś nagrać, bo chcę się wybić.
Tak,
O, dzięki Insane, się wybiłem, dzięki tobie.
daj się najeść.
Co?
Daj się najeść. Zostawił mnie.
Czekaj, bo coś chyba znowu Skype wali, bo przerwało coś. Daj się, co?
Nie wiem.
Co?
Nie wiem, to jest raz powiem.
Tu jest coś.
O, tutaj chodźmy. To jeszcze raz powiem. To jest chyba mój pierwszy pierwszy odcinek z tobą.
Aha.
Tak?
Tak, tak, tak.
No. Taka reklamka kanału.
No, no, no.
Reklamówka.
<clears throat> A nie byłeś na pierwszym sezonie ze mną?
No byłem, ale tam nie nagrywałeś ze mną. Tam chyba był Dino, Portal i jeszcze kto tam.
Ale wiem, że na którymś odcinku Dużo osób było.
No.
Ja chcę sobie zebrać trochę rzeczy na zbrojkę.
No to zobacz, już masz tutaj. Gdzie ty polazłeś?
Ja polazłem. Gdzie ty jesteś?
No ja w dół poszedłem.
Dobra, widzę twój nick, ale nie widzę ciebie.
A też już.
A, w tą drugą stronę poszłeś.
Tak. Tutaj sobie poszedłem.
Ja tam jeszcze kopałem węgla.
No patrz, patrz, co tutaj jest. Rozgałęzienie na trzy strony plus żelazo plus węgiel.
Może najpierw żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo.
Nie, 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 nie. To co? Ta już. Te swoje artystyczne, te śpiewki to zostaw na inny.
Dobra.
Się wysłowić nie mogę.
Na czwarty sezon zostawię sobie.
Tak, tak, bez zmiany mawy będzie.
W tamtym, no w pierwszym sezonie schęcili mi chatę.
Serio? Nawet nie wiem kto. A, ale dobra, dobra. Znaczy ja... Dobra, nie mówiłeś mi, mogłeś mi powiedzieć, to byśmy sprawdzili logi, ale...
A dobra tam.
Mniejsza z tym, no. Jak to mogłeś tak chamsko zostawić żelazo? Ty jesteś egoistą jakimś w ogóle, nie liczysz się z uczuciami z żelaza.
Ja się liczę z uczuciami węgla. Węgla. Węgiel, węgiel.
Ty jesteś węglofilem. Chodź tu.
Au!
<laughs> Żeby nie było tak ostatnio, że mnie gonisz przez pół godziny.
Dobra. Kurczę, szkielet, ty mnie nie strasz. No creeper, ty mnie też nie strasz.
To jest Mr.
A.
Creepa. Czekaj, czy Audacity?
Gdzie ty poszedłeś?
Na górę tutaj węgiel jest. <clears throat>
Tutaj zeszłem na dół, walczę z tym.
Spoko.
A, panem szkieletem.
Mam pomysł. A nie, to też chyba o tym
Wow, wow, wow. Pan creeper to...
słyszałem.
No dobra.
Mówiłeś już o tym na początku odcinka, żeby twoją chatę coś tam rozbudować?
O czym? Tam chyba powiedziałem, że będziemy w dzisiejszym odcinku rozbudowywać.
Aha.
Ciągle mi creepery te wybuchają.
No. Ogólnie ten odcinek to jest wstęp.
Będzie poświęcony nicości.
Mhm. Tak, ostatnio.
A będzie poświęcony nudom.
No. Co może być bardziej nudzącego niż kopanie węgla? Kopanie węgla. Żelaza.
Już chciałem wyskoczyć ze śpiewaniem.
Nie próbuj. Ty wyskoczysz ze śpiewaniem, jak diamenty znajdziesz. Już wiem, do którego cave'a później pójdziemy, bo kusi mnie taka duża dziurka tam jest. To można do niej wejść.
Mnie coś zawsze.
Kusi. Jakieś dziurki. No co?
Nie, no dobrze, rozumiem. Lubisz kopać, bądź górnikiem.
Bądź górnikiem, lubisz kopać, bądź górnikiem. Twoje miasto.
<laughs> No.
No jest na 20 poziomie, więc może zaraz znajdę jakieś diaksy.
<clears throat> No to poszedłeś, strasznie się opuściłeś w poziomie. <laughs> Jestem na 54. Jeśli patrzeć na pozycję stóp. What the hell, co ja powiedziałem? Na pozycję stóp. Patrz. Dobra, nie wiem, czy tego węgla tyle potrzebujemy, bo mam stack i 24.
Ja to tam mam kill off. No. Złoto, złoto, złoto.
Nie. Śpiewaj. Nawet nie próbuj śpiewać.
Dobra.
Znowu śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj.
Jakiś pionowy szyb widzę.
No znowu zaczęło u ciebie tak strasznie szumieć, a tak ładnie już było.
Może teraz będzie lepiej.
No. Jest.
Nie wiem, coś mi... Może coś czasami się dzieje z mikro.
Aha.
Ale wybaczcie no, mi to. Mikro to nie człowiek.
Nie myśli.
Nie, tak.
Dobra, już wiem, gdzie ty poszedłeś.
I to będzie taki optymistyczny odcinek.
To.
Nic, żadnych diaksów nie znajdziemy na pewno i nic takiego nie będzie. No właśnie mi się skończył cave.
Ech.
No cześć.
Optymistycznie myśl. A, jak znajdę następnego cave'a, to będę miał następnego.
Czekaj, jesteśmy na poziomie 13.
Zlagowało mi Minecrafta. No dobra, jest.
To chodźmy dalej tutaj. Taką dziewiątką się kopię. Diamenty, diamenty, diamenty.
Tak, już te swoje twoje te tańce, śpiewy na diamenty mają zadziałać. Mhm, okej.
Znalazłem dwa diaksy.
Mhm. Nie wiem, czasami tutaj jakiś był spadek FPS-ów. No faktycznie. <laughs> Znowu, ale znowu mam 40. To jest dziwne, takie czasami skoki.
Masz łopatę?
Łopatę mam.
To chodź tutaj do mnie.
No to zaraz, zaraz.
Wielki mur chiński.
Mur chiński. Czekaj, bo to jest sobie no fuck, szkielet. No tak, jeszcze zgasiłem. Co ty sobie myślisz, szkielet? Panie
Pomożesz mi wykopać?
Nie. Czekaj, tutaj jest...
Jaki ty jesteś brutalny. Węgiel brutalny. Skądś to znam.
O, żelazo. I znowu ją biorę sobie. Ty tutaj teoretycznie to znalazłeś, a ja sobie wziąłem.
Co?
No, ty teoretycznie dzięki tobie znalazłem to żelazo i sobie wziąłem sam je. Czekajcie. No.
Tak.
No dobra. Nie, chodź już do tej drugiej jaskini. Tam mam ochotę na jakieś...
Będę jeszcze...
Te...
A może coś tutaj będzie? Coś... Mój nos coś mówi.
A ja mam zatkany, więc mu nic nie mówi, ale... Telepatycznie wyczuwam emeraldy w tamtej jaskini. To ja tam idę, jak chcesz, to pokop sobie, ja już tam...
Zaczekaj, ja się boję.
Idź za pochodniami.
Zaczekaj.
<laughs> Na każdym odcinku są pochodnie. Idź za pochodniami. Tak, gdybym stąd wyszedł teraz.
Zaczekaj, ja się boję.
To się boi.
Dobra. To jak my pomyślimy tak.
Też muszę pomyśleć, boli mnie to. Coś muszę pomyśleć, boli mnie.
Gdzie ty poszedłeś?
Nie wiem właśnie, też się zgubiłem. Dlatego nie...
O, widzę twój nick. Nic.
Nick mówisz. Schodzę w dół, ale jest to możliwe, że to jest dobre rozwiązanie, bo czasami zejdziesz w dół, a później wejdziesz na górę i jesteś.
O, widzę kolejnego cave'a.
A ja chyba właśnie jestem blisko wyjścia, bo kojarzę ten teren. Tak, jest... Nie no, będę górnikiem. Zobaczysz, w przyszłości będziesz w telewizji słyszał Insane. Został górnikiem.
Też wyszłem.
Where?
Gdzie ty jesteś? O, widzę ciebie. Tutaj. Insane, tam. Spójrz.
Poskacz, poskacz.
No. Przed tobą, poczekaj. O, teraz idź do przodu.
O, czekaj, bo tam się nie renderuje coś, nie wiem dlaczego. O, tam jesteś.
No.
<laughs> What?
Znalazł.
O, znalazł, znalazł. Tutaj, tu jest coś fajnego, jakaś jaskinia. Zobacz. No nie, idź creepa. No tak, wybuchnij. Dzięki. No jeść! Co to było? Wybuchający kurczak. What? Dobra, chodź.
Chodzimy tam?
No. Po kolei. No. Po kolei będziemy penetrować.
No kurczę, jak ja nie lubię twojej jaskini.
No to chodź tu, bo to jest większa dziurka. Dziura to tędy pójdzie.
Łatwiej wejść.
No, czekaj, bo ja mam na Dynamic Light, więc nie muszę stawiać pochodni.
Ja też.
Tu co jest? To jest pusto.
Ej, tam jest.
To chodź tu. No tak! No!
Czekaj.
4 szkielety.
No poświeć mi tutaj, bo ja...
Masz. <laughs> O, dzięki za expa. No dawaj expa.
Mam 17.
Patrz, gdybym nie miał laga.
Ej, dałbyś jakąś część zbrojki?
Masz but.
Thanks.
Przyzwyczaiłem się do koszulki.
Taka. Wow, lawa!
Slime w buta.
Ja tak już przeskoczyłem. Lawa. Kurczę.
No. Ej, ktoś tutaj chyba był, bo to jest wykopane.
Co wykopane?
No tu, taki kawałeczek. O, ale żelazo zostawił. Jeśli w ogóle ktoś był.
Ja się boję skakać.
O, spróbuj. Jest tam woda? Bo mi się coś, jakiś bug chyba z renderowaniem mam.
Może schodzimy tam. Tam jest jakaś...
Dobra, ja idę na hardcore. No, trafiłem. Ej, na tobą żelazo jest wykop. Jeśli sięgniesz. Złapię! Jest! Złapałem. Creeper czeka. O, węgiel też jest.
Au.
Tak, wybuchnij, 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 wybuchnij.
Pięknie!
O, widzisz, ktoś tutaj był bez cobblestone. Czekaj, postawię, bo tutaj nie chcę po ciemku skakać. Tam się coś świeci, to pewnie pochód.
Ja płynę tam dalej.
No to ja wątpię, żeby były szanse na diamenty jakaś, bo...
Trzeba będzie się gdzieś wkopać.
No... Tak myślę, bo jak wiesz, jak ktoś tutaj był, to...
Chodźmy.
Nie wiem, czekaj, tu wejdę na górę.
O, tutaj jest ciemno. I coś tam chyba widzę. Diamenty, diamenty, diamenty.
Jest? Są diaksy?
Tak.
Ej, to zostaw mi, no ja ci tutaj namówiłem, żebyśmy tutaj przyszli.
To dobra, ja wykopię, ja mam przecież kilof na wydajny. No i na szczęście.
A, to wykop.
Dobra, ja mam 10 diaksów.
O. To się rozglądaj, może coś będzie. Ale jak tutaj ktoś mógł być i zostawić diamenty? To może jednak nie było tutaj nikogo. To chodź tu.
Czekaj, tutaj trzeba nad lawę przejść.
O, jest tutaj coś. Czekaj. To są diaksy. Ej! Ej! Uuu. Chodź, ja muszę mieć tą satysfakcję, że chociaż jednego wykopię, a resztę ty wykop na tym swojej wydajności.
O.
Dobra, to ja sobie wezmę, to jest jeden, to sobie wezmę.
A, tutaj taki spadek też. Taki spadek.
No, ja też miałem właśnie.
Zebrał wszystko.
Jej. No, widzisz, ktoś tutaj był. Czy ty postawiłeś tego dirta?
Nie.
No to ktoś był.
Ja się boję tego spadku FPS-ów, że jak wpadnę do lawy.
Ej, tam jest lapis.
Gdzie?
Nad nami. Widzisz?
O no, widzę. To się podkopię.
A ja idę kopać. Czekaj, tą wodę zatamować. Czekaj, co to jest? O, te... Ej. Ej, co to jest? Okej.
Gdzie?
Tu. O, też diaksy.
O, jak to ja kopię.
Zaraz sobie poczekam tu.
No. Musiałem zgasić światło. Coś nie mogę wskoczyć. O, krzywe nogi.
No kop, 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 kop.
No weź, zejdź.
<laughs> Dobra. Ej, wykopałeś tego lapisa?
Ja też chcę coś mieć.
Ej, wykopałeś lapis?
Wykopałem.
Dobra. To węgiel jest.
Ile masz diaksów?
8. 10.
16. 16.
<laughs> Mówiłem, że przeżuwałem coś, ale nie poszliśmy też głupio, bo nie poszliśmy w to drugie rozgałęzienie. Jak tam coś było. Ej, znowu popraw sobie mikrofon, bo znowu szumisz.
Lepiej.
Lepiej.
To mów mi, kiedy szumi. O, tu jest jakiś cave.
Okej.
Chodź tutaj, mam cave.
Ej, coś tam na górze jest? Czekaj. Tak, tam coś jest.
Fajnie te dynamic light, jak creeper wybucha, to tak świeci się.
Mhm. Czekaj, ty tam jesteś.
Wow, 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 lawa.
W tym cave'ie mam magiczne spadki FPS-ów. No rzeczywiście lawa.
Tutaj nic nie ma.
Mam wrażenie, że kiedyś tu byłem, ale to jest niemożliwe, bo tak to bym miał pochodnie postawione, mimo że mam Dynamic Lights. Ale mam wrażenie, że skądś to znam, ale może na singlu mi się wydaje, jak grałem.
Bo gramy na C.
Tam mnie to strasznie kusi, bo zobacz, tam się coś świeci. Idziemy tam? Zobacz, wróć tutaj, gdzie ja byłem wcześniej.
Czekaj, ja tutaj idę.
Czy gdzie byliśmy, co?
Tutaj coś tak czuję.
<clears throat> Zobacz.
Chodź, bo chodź, tutaj jest duże, takie jakby źródło lawy.
Mój pies zaczął szczekać, bo jakieś tam psy sobie szczekają na dworze i... No tak się podpaliłem. No tak, zaraz psy zaczną szczekać wszystkie i będzie później shit na odcinku. Jest coś tam? No bo to się tam kopie. Nie, ja muszę tam iść. Znaczy no nie wiem, bo tam strasznie wysoko jest. I nie wiem, czy tam iść, ale może coś tam...
Tam nic nie ma, dobra, idę. Gdzie?
Czekaj, to wykopię to żelazo i chodź. Chodź, wracamy się.
Prowadź, panie.
Tam się coś dziwnie świeci, ale to pewnie będzie lawa, to lepiej tam nie iść, ale nie wiem. Zresztą oceń ty. Obczaj to. Tutaj się coś dziwnie świeci.
Gdzie się świeci?
Tam na górze. Widzisz?
Gdzieś, albo ślepy jestem.
Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj wyszłem.
No, zobacz, tam się coś świeci. Tam, gdzie ci macham, widzisz?
Ej, creeper za tobą!
No fuck. Wiesz tam na górze?
Ano, tak, widzę.
Idziemy tam, czy nie? Bo tak trochę niebezpiecznie, jak tam jakieś creepsy. Creepsy. No, creepsy są to. Dobra, chodź. No stąd, co tam nam szkodzi? Przecież mam 8 diaksów, to trochę szkoda. To już bym miał na drugą zbroję taką. <clears throat> A tutaj? Tutaj nic nie ma.
Czekaj, zejdziesz? Chcę ci podstawić dalej. Czekaj, gdzie to dalej jest? Bo już się zgubiłem. Wow, creepery tam są.
O, są diaksy. I znowu przy lawie.
Jak to są? To ja.
No zobacz, dwa. Dwa tylko.
Czekaj, to tak trzeba zrobić.
No. To wykopię. Trzy.
3.
No.
No zejdź, bo kopię.
Cztery.
To.
No, cztery. No to fajnie, fajnie.
O! Prawie bym spadł. O! Palę się, palę się!
Nie.
Woda, woda!
Co ty się tak cieszysz tą lawą? No bez przesady, ty no.
No <laughs> woda, 3 serduszka!
Wiem, że się cieszysz, że zobaczyłeś lawę, ale no bez przesady, no Retrx to...
No. Widzisz. Czekaj. Weź mnie tepnij.
Proszę. Wiedziałem, mówiłem, że nie warto iść, ale w końcu diamenty są, no ale <laughs> zginąłeś. Miałeś duży poziom.
Chyba tam gdzieś 14.
No, bo ty na tego enchanta straciłeś sporo.
No.
<clears throat> Dobra, niech sobie tutaj będą te dwie pochodnie tak ładnie, o, tak symetrycznie, pięknie. Cztery jeszcze mi zostały, ale mam jeszcze dwa staki, to spoko.
O, tam coś mi się wydaje, że coś będzie.
Zobaczmy, wiesz, że już my kopiemy 23 minuty tak naprawdę. Ej, tam na dole jest, zobacz. Co się tam... Co tam jest? Dobra, czekaj, ja sobie przejdę. No to.
A, podpaliłem się znowu, kurde.
No nie, no nie, no nie, no nie, no, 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 no. Dobra. Mogę nie przechodzić, tylko przeskakiwać. Tak, teraz magiczne spadki FPS-ów.